Dziękuję serdecznie za możliwość wystąpienia w czasie tej konferencji. Chciałbym przedstawić kolekcję świętych w gabinecie Grafiki i Rysunku Muzeum Narodowego w Krakowie z takim zaznaczeniem trochę po prostu sygnalizacyjnie zagadnień proweniencyjnych. W pierwszym rzędzie chciałbym tytułem wstępu przedstawić kilka podstawowych informacji na temat samej kolekcji Święci. Kolekcja Święci, wyodrębniona ze zbiorów obiektów na podłożu papierowym w gabinecie Grafiki i Rysunku Muzeum Narodowego w Krakowie, liczy około pięć tysięcy obiektów. Samo określenie zbioru święci może być na pierwszy rzut oka mylące, bowiem zbiór ten nie obejmuje jedynie przedstawień świętych, postaci świętych pańskich. W skład tego zbioru wchodzą przedstawienia o charakterze religijnym, związane przede wszystkim z religią chrześcijańską, zarówno obrządku rzymskokatolickiego, jak i obrządku wschodniego, grecko-katolickiego i prawosławnego. Niemniej jednak użyte określenie święci słusznie sugeruje, że w kolekcji tej znajdują się postaci uznane i oficjalnie ogłoszone jako święte i błogosławione. Na tej pierwszej karcie pozwoliłem sobie gwoli przykładu przedstawić kilka, jeszcze nie sygnalizując tutaj znaczeń proweniencyjnych, rycin, które przedstawiają świętego Andrzeja Bobole, rycina Bartłomieja Stachowskiego, następnie Boże Narodzenie. Tutaj jest rycina powstała na w Paryżu, jest to litografia autorstwa Henryka Robera. Tutaj będzie postać Matki Bożej prezentującej na ręce niepokalane serce oraz w górnym lewym rogu przedstawienie, które powtórzy się jeszcze w tym moim wystąpieniu, Jezusa Chrystusa jako dobrego pasterza i po prawej stronie przedstawienie, obrazek dewo- dewocyjny ukazujący sanktuarium i wizerunek Matki Bożej Bolesnej Ojców Dominikanów w Jarosławiu. W pierwszym rzędzie Przedstawienia w kolekcji Święci obejmują przedstawienia chrystologiczne, a więc te, które związane są z osobą Jezusa Chrystusa. Bogate w tym względzie, bogata w tym względzie jest ikonografia postaci Jezusa, począwszy od Jego narodzenia, aż po przedstawienie jako króla na końcu czasu. Przedstawienia publicznej działalności osłaniają nie tylko samą osobę Jezusa, ale także historię zbawienia, która poprzez głoszenie Ewangelii dokonywała się wśród ludzi. Stąd wśród przedstawień o charakterze chrystologicznym nie brakuje również takich, które ilustrują Ewangelię. Tutaj należy y, chociażby nawet gwoli przykładu y, pokazać tą rycinę w, pra, w prawym górnym, dolnym rogu, przypowieść o dobrym ziarnie. Oczywiście w życie i publiczną działalność Jezusa wplecione są nierozerwalne inne osoby, które jak w latach dzieciństwa Jezusa, na przykład Matka Boża i święty Józef, i nie tylko dzieciństwa, są w jego życiu obecne. Czy to apostołowie, kobiety towarzyszące podczas nauczania w różnych miejscowościach Palestyny. Na tej karcie już nie będę się rozdrabniał, żeby czasu nie, nie, nie tracić. Mamy, myślę, że wszystkim nam znane z ikonografii przedstawienia, począwszy od Bożego Narodzenia, poprzez ucieczkę do Egiptu, później sceny pasyjne i ostatnia wieczerza. Kolejną grupą przedstawień wchodzących w skład kolekcji Święci są przedstawienia maryjne. Wiele z nich to, jak już zostało to wspomniane, ilustracje z wydarzeń historii zbawienia, w której ma- Matka Boża ma swoje istotne miejsce i funkcje. Tym samym nie sposób jej w tych wydarzeniach pominąć. Tutaj mamy scenę zwiastowania, scenę, warto tutaj przypomnieć o ikonograficznie wyodrębnionym przedstawieniu Pieta, w którym Matka Boża trzyma martwe ciało Jezusa, tyle co zdjęte z krzyża, jest tą postacią, która zdaje się prowadzić narrację do tych, którzy będą ten obrazek czy to przedstawienie oglądali. Wśród przedstawień maryjnych nie sposób pominąć także tych, które stanowią dewocyjną ilustrację kultu Matki Bożej, czczonej w jej przymiotach, zgromadzonych chociażby nawet w Litanii Loretańskiej oraz w wizerunkach Matki Bożej czczonych licznie rozsianych po świecie sanktuariach maryjnych.
Chociaż chronologicznie należałoby rozpocząć tą, jakby to wyliczanie, co zawiera kolekcja świętych od postaci starotestamentalnych, niemniej jednak postaci znane z kart Pisma Świętego Starego Testamentu, tutaj mamy po prawej stronie Biblię Radziwiłłowską, są tak naprawdę jakby tłem dla tego, co się dzieje po wydarzeniach Nowego Testamentu. Są, są jednak traktowani jako ci, którzy odczytują swoje powołanie od Boga, byli tymi, którzy przez głoszenie potrzeby nawrócenia, jak prorocy, tutaj mamy wskazującego na tablice kamienne Mojżesza czy Dawida, odczytują w swoim życiu również to wezwanie do tego, aby głosić przyjście obiecanego Mesjasza. U początku dzieła zbawienia, jak i dzieła stworzenia są pierwsi rodzice. Tutaj po lewej stronie przedstawienie, jak Pan Bóg przyprowadza do Adama Ewę. I wreszcie dochodzimy do największej części kolekcji święci, to oczywiście święci pańscy. Ich wizerunki, podobnie jak w przypadku przedstawień Jezusa i Matki Boskiej, stanowią wyraz kultu oraz swego rodzaju podstawą do zanoszenia przez ich wstawiennictwo próśb do Boga. Tutaj mamy, tu na marginesie można wspomnieć, że w wielu, w wielu przypadkach jest to również podstawa tego, że, że po prostu takie wizerunki były tworzone. Wizerunki świętych z jednej strony ukazują ich w całej ikonograficznie uzasadnionej kreacji, z drugiej zaś stanowią dla tych, którzy przyzywają ich wstawiennictwa, wzór do naśladowania i przykład do zrealizowania w życiu zaproszenia. I przechodzimy do tematu, który, tak jak mówiłem, będę starał się po prostu zasygnalizować. Proweniencja. Zbiory oczywiście zostały wyodrębnione, powiedziałbym sztucznie, dlatego że jak trafiały w postaci darów, to były to zbiory darczyńców, którzy gromadzili przez lata swoje różne ryciny i te zbiory trafiały do Muzeum Narodowego w Krakowie. Należy na początku może przypomnieć tutaj, gwoli przypomnienia, wyjąłem z kodeksu etyki I C O M dla muzeów definicję proweniencji.
Jest to pełna historia przedmiotu, zawierająca także informacje o dziejach tytułu prawnego do niego od czasu jego wytworzenia lub odkrycia, dzięki której można ustalić jego autentyczny, autentyczność i stan własnościowy. Oczywiście odczytywać można poprzez różne elementy, które znajdują się albo na samych obiektach, albo po prostu zostały one w jakiś tam sposób odnotowane przy przekazie, przy darowaniu, przy nabyciu w postaci, chociażby nawet tutaj mamy pieczątki w lewym górnym rogu przedstawiające pieczątki kolekcji poszczególnych darczyńców Muzeum Narodowego w Krakowie. Zbiory graficzne, w których w skład wchodzi omawiana kolekcja świętych, stanowi dość pokaźną część zbiorów Muzeum Narodowego w Krakowie. Gabinet Grafiki i Rysunku, który obecnie sprawuje merytoryczną opiekę nad zbiorami graficznymi, stanowi kontynuację działu rycin, rysunków i akwarel, który początkami swoimi sięga drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Ściśle wiąże się z otwarciem Muzeum Narodowego w Krakowie. Pierwsze zaś grafiki na rzecz nowo powstałego muzeum pojawiły się właśnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku i pochodziły przeważnie z darów i zapisów ofiarodawców pochodzących z różnych warstw społecznych. Z chwilą powstania Muzeum Narodowego w Krakowie po-, powstała inicjatywa zasilenia go w nowe dzieła, wśród nich również zbiory graficzne. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zbiory graficzne muzeum wzbogacił zbiór tysiąca drzeworytów dziewiętnastowiecznych, przeważnie wycinków z polskich, a wśród nich przede wszystkim warszawskich czasopism ilustrowanych, Tygodnika Ilustrowanego i Kłosów. W tym momencie należy na chwilę zatrzymać się nad dosyć istotną kwestią dotyczącą kolekcji Święci. Obiekty wchodzące w skład tej umownie wyodrębnionej w zbiorach graficznych Muzeum Narodowego w Krakowie poprzez przyjęcia klucza tematycznego, swoistego motywu, jakim są przedstawienia o tematyce religijnej, to jest święci. Jest to klucz tematyczny, a bardziej motyw, kolekcja, który po prostu również i w muzeum pojawiają się motywy, portrety, albumy, widoki, ekslibrysy, plany, miniatury.
Pozwala wyodrębnić z historycznie związanych z różnymi kolekcjami właścicieli, którzy przekazali w darze Muzeum Narodowemu w Krakowie gromadzone przez siebie zbiory. W tysiąc dziewięćset trzecim roku, widzę, że czas mi się kończy, przekazane zostały zbiory Emeryka Hutten-Czapskiego, który zasilił dosyć pokaźną ilością obiektów. To już właśnie tutaj są przedstawione przykłady tych obiektów. I można powiedzieć ogólnie, że te obiekty z, z daru Emeryka Hutten-Czapskiego y, są najbardziej, powiedziałbym, wartościowe pod względem artystycznym, y, ikonograficznym. Y, po kolekcji Emeryka Hutten-Czapskiego, dosyć dużych liczebnie zbiorów, które zostały na rzecz Muzeum Narodowego w Krakowie przekazane, to kolekcja Władysława Bartynowskiego, który przez szereg lat przekazywał na rzecz muzeum zgromadzone przez siebie obiekty. O nieco niższej wartości artystycznej, ale istotne pod względem historycznym do zbiorów graficznych, które są w zbiorach M N K w latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset cztery trafiły ryciny stanowiące kolekcję doktora Wacława Lasockiego, o którym dzisiaj już była mowa. Na szczególną...
Niestety muszę prosić o ostatnie zdanie.
Dobrze, reasumując, tu jeszcze będzie oczywiście kolekcja Feliksa, Feliksa Jasieńskiego, dosyć pokaźna i znacząca również dla muzeum. Kolekcja z Krakowskiego Muzeum Techniczno-Przemysłowego na rzecz Muzeum Narodowego w Krakowie zostały przekazane wszystkie obiekty, w tym pokaźna liczba rycin, grafik. I tutaj na koniec taka ciekawostka do rozczytania dla Państwa, która zastanawia oczywiście badacza, że nie tylko chodzi o kwestię chociażby nawet początku, gdzie obiekt został, powstał, ale jak jego droga trafiała. I tutaj jest napis: Sztuni na imieniny ofiaruje ten obrazek. Dziękuję pięknie za uwagę.